Trenerze, jesteśmy po zakończonym meczu ze Zniczem Kłobuck. Wygrywamy cztery do dwóch. Tradycyjnie proszę o kilka słów komentarza.
Strasznie cieszymy się z tych trzech, punktów, z tych trzech punktów. No już stęskniliśmy się, dawno to uczucie nam nie towarzyszyło. Zacznę od tego. Gra na tym poziomie rozgrywkowym na, w takich warunkach naprawdę nie powinna mieć miejsca. Dzisiaj no, obydwie drużyny musiały toczyć bój przede wszystkim z boiskiem. No, katastrofalne warunki. W takich warunkach jeszcze nie pamiętam, żeby kiedykolwiek przyszło mi rywalizować jako trener, jako zawodnik, a grywało się i w niższych e, ligach. Także no, nie, niesamowite. Tym bardziej żal, że tutaj e, parę metrów stąd jest kapitalne boisko, no ale no niestety, przy, w takich warunkach trzeba było nam e, dzisiaj stoczyć ten bój. Mm, bo to takie odpowiednie słowo. No, na, na dzisiaj na, na tym boisku no, mało było gry, a więcej takiego przypadku, ambicji, e, walki. I bardzo się cieszę, że z tej konfrontacji wychodzimy zwycięstw, zwycięsko, tym bardziej, że w tygodniu no, storpedowała nas e, choroba. Dwóch zawodników dzisiaj nie dotarło na mecz z tego powodu, a dwóch grało no, na tyle, na tyle zdrowie im jednak pozwoliło, żeby zagrać. No, jednym z nich był Adamiecki, który dzisiaj strzela hat-tricka i zalicza asystę jeszcze, także akurat jemu to służyło. Natomiast yy, na brawa zasługuje każdy zespół, ka- yy, każdy zespół, w tym zespole każdy zawodnik, yy, nawet ci, którzy w końcówce weszli na te pięć minut, to nie było takie pięć minut, które yy, trzeba tylko odbębnić, tylko orka na ugorze. Tak to wyglądało, dlatego jestem bardzo dumny z chłopaków. Zostawili dzisiaj kawał serducha na tym boisku. Natomiast też warte tutaj pochwalenia są dwie takie sytuacje, które następowały po tym, jak żeśmy tracili bramkę. Kapitalnie dzisiaj drużyna reagowała. Po stracie bramki na jeden jeden zaraz strzelamy bramkę na dwa jeden, parę minut później. W momencie, kiedy tracimy bramkę na dwa dwa, dosłownie minutę, dwie później strzelamy bramkę na trzy dwa, czyli to, co było do tej pory naszą piętą achillesową i o co miałem pretensje do, do zawodników, do zespołu, dzisiaj, dzisiaj wyglądało wręcz odwrotnie i oby tak było dalej. Także podsumowując, piłki nożnej dzisiaj tu było bardzo mało, natomiast niesamowita walka, serducho i tym dzisiaj ten mecz przepychamy i został nam ostatni mecz jeszcze. Postaramy się, żeby nasz dorobek punktowy wzbogacić. Dziękuję.
Dziękuję.